Witam serdecznie, kochani, na kanale IWI Tarot. Cześć, Iwi się kłania. Słuchajcie, dzięki Elenie zrobimy sobie taki rozkład, czy wrócić do kraju, czy zostać na obczyźnie. Wiecie, czy zostać na obczyźnie i wrócić do kraju. Wiecie, o co chodzi. Mamy tutaj dwie talie kart, pierwszą i drugą. Zobaczymy od razu, co nam karty powiedzą. W zasadzie pierwszy raz taki temat u mnie na kanale się pojawia. Dzięki Elena. Jestem ciekawa, czy rzeczywiście jestem w stanie komuś pomóc poprzez takie czytanie. Oczywiście zapraszam do mnie, do kontaktu ze mną poprzez e-mail, który jest pod filmem, ale zobaczmy. Czy osoby, które wybrały tą talię kart, mają zostać na obczyźnie, czy wrócić do kraju? Zobaczmy. Zobaczmy. No. Jaki jesteś teraz w sytuacji? Co przeszkadza? Co pomoże? Co jest nieuniknione, uniknionego? Wynik, rada. Ok? No patrzmy, <laughs> w jakiej jesteś sytuacji. Piątka mieczy? Nie, siódemka. Są bardzo podobne te karty do siebie. Mamy tutaj taką siódemeczkę. Tak ona wygląda. Ktoś tutaj po kryjomu odchodzi, kiedy wszyscy już śpią. Więc ktoś coś tutaj kombinuje za plecami kogoś. Zobaczmy, o co chodzi. W jakiej jesteś teraz sytuacji? Może ktoś ciebie oszukuje? Kurczę. I mamy białą kartę. Nic nie mogę więcej powiedzieć. Coś się w tym momencie zadziewa. Nie wiem co. Naprawdę, moi kochani, nie mam pojęcia, czy to w ogóle do kogoś będzie to czytanie.
Czy zostać na obczyźnie, czy wrócić do kraju? Ciekawe. Co zaszkodzi król denarów? Co zaszkodzi król? To jest może szef? Szef. Może to jesteś ty. No zobaczmy, o co chodzi. Konkretnie. Może jesteś żywicielem rodziny. Zastój. Czyli brak czego? Brak jakby pracy, środków do życia. Coś staje w miejscu, coś stoi w miejscu. Nie możesz pójść jakby po coś nowego, zacząć czegoś nowego. Z jakiegoś powodu. Z jakiego? Z jakiego powodu? Ktoś kogoś wykorzystuje w jakiejś sytuacji. Nie wiem, o co chodzi. Tutaj no to zwycięstwo. Zwycięstwo to jest również karta, gdzie ktoś realizuje siebie kosztem czyimś. Nie wiem, w jakiej jesteś sytuacji ty akurat, ale ewidentnie to tak wygląda, jakbyś nie mógł realizować swoich jakby planów, ponieważ ktoś wykorzystuje cię w jakimś stopniu, może do zajmowania się dziećmi. No dobrze, a co pomoże? Czwórka buław. Czwórka buław w jakiejś sytuacji z domem związanym, czyli z rodziną. Pomoże. Ktoś komuś się oświadcza, ktoś kogoś zaprasza do domu. To jest ucztowanie, zabawa, osiągnięcie jakiegoś sukcesu. No, co pomoże? Propozycja współpracy. Albo ktoś komuś się oświadcza, albo kogoś możesz poznać. W każdym razie tutaj jakaś sytuacja pomoże ci, no, współpraca. Mamy królową Pentakli. Może ta królowa Pentakli proponuje ci jakąś współpracę, gdzie poznajesz kogoś, czyli gdzieś może chodzić ci o firmę rodzinną, dajmy na to, albo po prostu zapraszać cię do domu kobieta, gdzie poznajesz jej syna czy córkę. Pomoże ci, jakieś zaproszenie spowoduje, że odmieni twoje życie tak naprawdę.
No dobrze, co jest nieuniknione? Co jest nieuniknione? Ósemka mieczy. Ósemka mieczy. Co jest nieuniknione? Co jest nieuniknione? Ojejku. <clears throat> Jakieś rozstanie. Zdrady, przez jakieś zdrada. No mamy tutaj jakieś złamane serce. Jakieś rozczarowanie. W ósemce mieczy widzimy kogoś, kto siedzi w tych negatywach, może dowiaduje się, że jest zdradzony i cały świat się zwali na głowę, tak? I stąd tutaj jest ta siódemka mieczy. Sytuacja. I nie wiesz, co z tym fantem zrobić. Tutaj, no, sąd ostateczny, czyli no, jesteś zaproszony do działania, tak? To, co zrobisz w danej chwili, będzie miało wpływ na twoje życie. Może chodzi o rozwód, może chodzi o rozstanie. Wyjazd gdzieś, odchamienie się, słuchajcie. <laughs> To jest sytuacja karmiczna, która, no, lekcja do odrobienia, mój drogi, moja droga. I tak naprawdę widzę kogoś, kto musi podjąć jakąś decyzję, tak? Wynik. <laughs> Paź kielichów. Paź kielichów, no dziwna ta karta. Paź kielichów to jest propozycja. No gołym okiem widać trójkąt. Ja bym powiedziała, masz ochotę, to się odcham, nie? No ale zobaczmy. Paź kielichów. <laughs> Paź kielichów jako... Nie, to jest wynik, przepraszam, rada to będzie za chwilę. Wynik jest taki, że no, opadną różowe okulary.
I będziesz mógł rozpocząć coś od zera budować. Dziesiątka mieczy to jest mała śmierć, arkan małych, tak? Więc tutaj pójdziesz w coś nowego, innego. Czyli chodzi o być może wyjazd, co zmienisz całe otoczenie dotychczasowe. Ludzi, pracę, mieszkanie, wszystko, ponieważ no, przyjmiesz jakąś propozycję i pójdziesz w coś nowego. No, tak to wygląda. Jaka jest rada? No, jest w tobie siła, moc. Przezwyciężysz te wszystkie sytuacje, które cię przygnębiały do tej pory. Intuicyjnie pójdziesz w coś nowego. Jakieś rozmowy i co? I kapłanka. Po jakiejś rozmowie, być może z przyjaciółką, będziesz mógł, czy będziesz mogła, będziesz umiała wręcz podjąć jakieś nowe decyzje. Po jakichś rozmowach właśnie. Jakaś prawda wychodzi i tutaj będziesz wiedzieć, co robić w danej sytuacji. No, dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, jedyneczki, że czytanko Wam się podobało. Oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, komentarze i lajki. Pa! Dobrze, zobaczmy, co u dwójeczek. Witam serdecznie osoby, które wybrały tą talię kart. <laughs> Zobaczmy, czy jest takie pytanie, czy zostać na obczyźnie, czy wrócić do kraju. Co tarot na to? Co ma tarot do powiedzenia dla tych osób? No, dla dwójeczek. Sytuacja, w jakiej się teraz znajdujesz, co przeszkadza, co pomoże. Sytuacja nieuniknione, sytuacje nieuniknione, wynik, rada.
Okej. W jakiej jesteś sytuacji teraz? Sprawiedliwość. Jakaś sprawiedliwość do ciebie przychodzi. Zobaczmy, o co chodzi. <laughs> Za szybko. Księżyc wyszedł. Być może jakaś tajemnica wyszła na jaw. Sprawiedliwość dla dwójeczki. No. I znowu sprawiedliwość. Trójka kielichów. Cesarzowa. Diabeł. O, jakiś trójkąt wyjdzie, ewidentnie. Na jaw. Tak tutaj wygląda taka sytuacja na pierwszy rzut oka. No wiadomo, diabeł to uzależnienie od seksu, od alkoholu, od sytuacji, no wiadomo, takich, gdzie no, nie są powszechnie popularne, a przynajmniej o nich się nie mówi. No dobra, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Co przeszkadza? Dwójka mieczy, to jest rywalizacja? O, rywalizacja. Dwójka mieczy, nie wiesz, no, jak wybrać, co wybrać. Szkodzi, coś zaszkodzi. No oszustwo ewidentnie wygląda na to, że wyjdzie na jaw jakieś oszustwo. Tutaj ktoś się kłóci, słuchajcie, poczuje się wykorzystany i w zasadzie no, będzie chciał odejść, jakby zatrzymać się, odpocząć, no, przeanalizować sytuację, tak? Więc co pomoże? As denarów, nowa praca, wyjazd, może być za granicę, albo nie wiem, powrót do kraju. W każdym razie jakaś nowa sytuacja, inna niż jesteś w tej chwili.
No. Czwórka buław. Dziewiątka kielichów. No pięknie. Radość, szczęście z jakiegoś powodu. Nie wiem, czy tutaj się ktoś będzie żenił, wychodził za mąż. Tutaj nowa, to takie odejście w nową sytuację. Tutaj mamy coś związanego z domem. Może będziesz zaproszony na ślub, wesele czy chrzciny, lub ty będziesz zapraszać. Może będziesz świętować jakiś sukces. Możesz tutaj podczas tej imprezy kogoś poznać nowego. Więc tutaj no, fajna zabawa się szykuje. Nowa praca. Nowe możliwości na coś. Co jest nieuniknione. <laughs> Trójka kielichów. No ta impreza. Impreza się szykuje jak nic. Co nieuniknione? Co nieuniknione? Ojejku, za dużo. No i co mi tu wyszło? Propozycja przychodzi. Nie będziesz... Na tej imprezie przyjdzie jakaś propozycja pracy. Tak. Być może ktoś świętuje jakiś sukces, jakiś awans. Proponuje tobie na przykład nową pracę, nowe możliwości. Ty się będziesz zastanawiać, co z tym fantem zrobić. Nie wiem, czy to będzie za granicą, czy ty już będziesz wiedział, o co chodzi, tak? Wynik, no jest ta propozycja, czyli no jest ten kielich z <laughs> pełen nadziei. No tak, i jest sąd ostateczny, czyli co? Przyjdzie ktoś z pomocą, poda ci nową myśl, nową propozycję, która spowoduje, że to, co postanowisz, będzie miało wpływ na twoje dalsze życie, czyli tak naprawdę od ciebie będzie zależało, czego ta propozycja dotyczy i czy ją przyjmiesz, ponieważ jeżeli jesteś za granicą i tutaj ci przychodzi jakaś propozycja pracy, innej pracy, no to zostajesz w tej za granicą, tak? Nie zostajesz na tej obczyźnie. Ale może dla kogoś innego może przyjść propozycja w kraju, jakiejś pracy, może związku, no nie wiem. I wtedy ta sytuacja spowoduje, że ty wrócisz do kraju, więc u każdego będzie to zupełnie coś innego. Jaka jest rada? <laughs> Ósemka mieczy. Ósemka mieczy mówi, no wiecie, o czym mówi. Uwolnij się ze swojego więzienia. W skrócie mówiąc. Tutaj jesteś jakby w tych swoich myślach zabunkrowany, nie widzisz, że są nowe możliwości, które możesz wykorzystać. Masz w sobie siłę i moc. Jesteś osobą piękną, wręcz mi tutaj krzyczy w głowie, <laughs> więc to mówię. Seksowną, z pięknym uśmiechem. Jeżeli jesteś mężczyzną, jesteś przystojny, muskularny, przyciągasz płeć przeciwną. No więc niezależnie, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, potrafisz osiągnąć swój cel, tylko odejdź od tych negatywów, które siedzą ci w głowie. Od myśli, że no nie dam rady, nie umiem, nie chcę, nie wyjdzie mi. I takie myśli, no sabotujesz się, więc odejdź od tego, odejdź od właśnie takiego myślenia, a marzenia się spełnią. Zobacz, masz tutaj to słońce, które mówi, że to, czego pragniesz, przyjdzie do ciebie. Tak naprawdę zależy to od twoich decyzji. <laughs> Oczywiście to jest sytuacja karmiczna. Jakby <laughs> masz coś do przepracowania. Dwójeczko, jesteś pod opieką sił wyższych, także nie martw się, działaj i decyduj w zgodzie z sobą po prostu. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa!